Jest to miejsce, w którym przechowuje się zasuszone okazy roślin lub też ryciny tych roślin. Herbarium to samo słowo pochodzi z łaciny i oznacza herba, czyli zioło. I rzeczywiście kiedyś herbaria to były miejsca, gdzie przechowywano zasuszone zioła. Następnie herbaria służyły celom bardziej takim artystycznym. To był gdzieś XVII-XVIII wiek, aż rozpoczęła się cała taka długotrwająca fala badań nad taksonomią, nad morfologią roślin i wówczas herbaria zaczęły spełniać funkcje naukowe. Od 6 lat tworzymy własne herbarium, w którym znajduje się obecnie 300 okazów zielnikowych, roślin, które należą do różnych kategorii zagrożenia i rosną w naszym kraju. Mamy bardzo ciekawe okazy, niektóre z nich jeszcze do niedawna uważane były za wymarłe. W tej chwili okazuje się po inwentaryzacjach terenowych, że one jednak występują w Polsce i tutaj też u nas w herbarium takie okazy posiadamy. Jedną z perełek w naszym herbarium jest ulubiona roślina Karola Linneusza. Łacińska nazwa tej rośliny to Linnea borealis, a polska nazwa to zimoziół północny. Jest to gatunek, z którym Karol Linneusz był szczególnie związany. Bardzo lubił akurat tę roślinę, do tego stopnia, że nawet ma swój portret młody Linneusz właśnie z zimoziółem, a poza tym również zamówił sobie zastawę z chińskiej porcelany z motywem tej rośliny. Kolejną ciekawostką w naszym zielniku jest Drosera rotundifolia, czyli rosiczka okrągłolistna. Jest to o tyle ciekawy gatunek, że występuje na torfowiskach dosyć powszechnie, nie jest bardzo rzadką rośliną, ale ciekawy jest jej sposób pożywiania się. Na torfowiskach jest bardzo mało azotu. W związku z powyższym rosiczka stara się zbudować białka w swoich komórkach, przyjmując ten azot w trochę inny sposób, a mianowicie spożywając owady. Rosiczka wytwarza specjalne czułki zabarwione na czerwono. Te czułki są jeszcze oblepione taką lepką substancją, którą wytwarzają komórki tej rośliny.
No i owad zwabiony kolorem oraz tą lepką cieczą przykleja się do liści rosiczki i w ciągu kilku godzin po prostu staje się jej obiadem. Jednym z takich przykładów jest pszeniec, który jeszcze do 2006 roku na terenie naszego kraju był uważany za wymarły. Natomiast inwentaryzacje przyrodnicze wykazały, że jednak istnieje. I w naszym herbarium posiadamy właśnie również okaz zielnikowy tego gatunku. Niekiedy wydaje nam się, że przechodzimy koło bardzo pospolitych roślin, które widzimy w naszych ogródkach czy gdzieś na łąkach i wydaje nam się, że one są powszechne, pospolite i właściwie nie zwracamy jakoś specjalnie na nie uwagi. A tymczasem w naszym herbarium mamy okazy zielnikowe bardzo rzadkich groszków, które są w naszym kraju chronione prawnie. Jedną z perełek, a jednocześnie bardzo rzadkim gatunkiem, którego reprezentanta mamy w naszym herbarium, jest Buxbaumia viridis. To jest najmniejszy okaz, który posiadamy w naszym herbarium. To gatunek, którego barkod jako pierwsi zdeponowaliśmy w międzynarodowej bazie danych dotyczących barkodów roślin, czyli BOLD System. Herbariów na świecie jest około 4000. One są rozproszone w prawie 160 krajach i skupiają prawie 300 milionów okazów zielnikowych. Jest więc to ogromna baza danych do tego, żeby móc identyfikować gatunki. Przy czym w tej chwili, ponieważ cyfryzacja poszła bardzo do przodu w obecnych czasach, nie tylko przechowuje się okazy zielnikowe jako takie, ale również robi się bardzo profesjonalne zdjęcia, czyli robi się digitalizację tych okazów zielnikowych. Cała lista gatunków wraz z opisem, ze szczegółowymi danymi dotyczącymi kategorii zagrożenia tych gatunków oraz przepięknymi zdjęciami znajduje się na naszej stronie www.barkodowanie.pl. Niedawno, bo kilka miesięcy temu, Leśny Bank Genów Kostrzyca otrzymał nagrodę z GGBN, to jest Global Genome Biodiversity Network. Jest to taka sieć skupiająca repozytoria na całym świecie. Otrzymaliśmy nagrodę, którą chcemy wykorzystać do przetransferowania naszej bazy danych o naszych okazach zielnikowych oraz o barkodach do międzynarodowej bazy danych. Celem tego transferu jest udostępnienie naszych okazów zielnikowych, informacji o barkodach, o nasionach międzynarodowemu gronu osób zainteresowanych takimi badaniami, a więc dla botaników, dla taksonomów, dla genetyków, dla wszystkich tych osób, które pracują naukowo nad właśnie wykorzystując takie informacje. Dlatego też już niedługo, bo w 2024 roku nasza baza będzie również ogólnodostępna. Jest to ogromna nobilitacja dla nas, dla Banku Genów, ale myślę również ogromna nagroda i radość z tego, że możemy się podzielić również z innymi tym, co posiadamy.